Witam Was serdecznie, z tej strony Agro Patryk trzy P i dzisiaj taki nietypowy odcinek, bo zrobimy sobie unboxing zabawek Bruder. A więc y, widzowie, ja tutaj będę przecinał już, otwieramy kartonik, widzowie, otwieramy paczuchę. Zobaczycie, co zamówiłem, nie chcę Wam spoilerować, żeby nie było. Yy, chcę, widzowie, żebyście po prostu nie wiedzieli, co jest w środku tego kartonu. Dobra. Otwieramy, widzowie. Otwieramy paczuchę. Dobra, widzowie. Po pierwsze, zobaczcie. Po pierwsze, to jest taki gator. Sobie go odstawimy tutaj, o, na boczek. A po drugie, jest to ładowarka teleskopowa Caterpillar. I sobie, widzowie, zrobimy teraz unboxing. Najpierw otworzymy sobie, widzowie, yy, tego John Deere'ka. Otworzymy sobie. Tutaj tak to jest zrobione, że możemy otworzyć, widzowie, bez żadnych nożyczek. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, dobrze, widzowie, yy, pomyślałem. Teraz, widzowie, daję w dół i otwieramy, widzowie. Dobra, widzowie, otwieramy. Otwieramy sobie tego Gatora. Oj, otworzyłem przypadkowo pakę. Dobra, wyciągamy. Dobra, widzowie, wyciągnięty. Wyciągamy go teraz. Tutaj żadnych trytek nie ma. A więc po prostu go trzeba wyciągnąć stąd. No i, widzowie, tak ten Gator się prezentuje. Tutaj są pasy. Widzowie, zobaczcie. Tutaj są pasy. Tutaj można kierować. Czy da się otworzyć dach, widzowie? Muszę sprawdzić. Nie wiem. Nie wiem, ale to można otworzyć na pewno. I to ma keeper. No właśnie, to ma keeper taki, malutki. Ale jednak ma. Tutaj ma ten. No, no i to będzie taki, widzowie, samochodzik, którym będę jeździł na pola. Wiecie, taki samochodzik y, maluśki. Dobra. Mm, Gator odpakowany. Tutaj sobie pudełeczko teraz daję. I bierzemy, widzowie, teraz ładowarkę. I ładowarkę sobie też odpakujemy. Dobra, otwarte.
Otwieramy, widzowie. Tutaj trzeba zrobić o tak. Trzeba ją wysunąć, widzowie, oczywiście. Wyciągamy ładowarkę. Czy tutaj ona jest gdzieś przyczepiona? Czy to jest pytanie? Tak. Tutaj trzeba wyciągnąć taki dzyndzel. Chyba do skręcania, tak mi się wydaje. O właśnie, dzyndzel taki trzeba wyciągnąć. O. Dobra, tutaj mamy, widzowie, skręt. Tutaj sobie tylko jeszcze odetnę trytytkę, widzowie. Odetnę sobie tytkę, żeby po prostu można było drzwi otworzyć. Znaczy, no to trytka nie jest, ale tak po prostu, widzowie, mówię. Dobra, widzowie. Yy, I tu mamy, jak widzicie, Caterpillar, ładowarka. I patrzcie, tu tym podnosimy w górę. No, podnosimy. Tym skręcamy, widzowie, o. Tym skręcamy. Tym skręcamy. Tutaj sobie możemy jeszcze wysunąć. O, właśnie, tym mamy ładowanie. I tym sobie wysuwamy, widzowie, tutaj już do końca. Yy. No i tak, widzowie, zobaczcie sobie. Możemy ładować. Możemy sobie ładować, widzowie. O, na przykład yy, powiedzmy, że muszę coś załadować. Dobra, po, powiedzmy zajeżdżamy, podnosimy, to bierzemy tak. Podnosimy, podnosimy, powiedzmy tyle. Możemy to schować. No i możemy, widzowie, jechać. A więc ustawię sobie jeszcze tutaj y, tego Caterpillara. Ustawię tutaj sobie tego Gatora. I co, widzowie, takim kadrem będę się z wami żegnał. A więc trzymajcie się, cześć.